Bo jak wiadomo, jedna śrubka wiosny nie czyni, ale 10 tysięcy śrubek już wiosnę czynią. Jak myślicie, ile w tym wiaderku jest? Tu mamy na 0. Lecimy tutaj. I uwaga. Maniek, posprawdzaj no tutaj, czy wszystko się zgadza, co? Maniuś. No, słuchajcie, jechałem sobie z pracy. Tak, Maniuś, tak, zepsuty psie. O, muchy go interesują. Jak ino coś bzycy, to wszystko. Trzmiele, osy, szerszenie, kormorany i inne. Słuchajcie, jechałem sobie z pracy, na zdrowie. I takie coś sobie leżało w Czechowicach pod Hasioczkiem. No to mówię, zatrzymam się, zabiorę. Zwłaszcza, że ktoś się do tego chyba dobierał. Na zdrowie, Maniuś. Blach już nie było, ale nie wiem, czy ktoś po prostu zajrzał tu do środka i powiedział, to nie dla mnie, czy nie wiem, naprawdę nie wiem. Tak czy inaczej, to mnie skusiło. Także ja sobie to wziąłem, a do tego zobaczcie, co tutaj jest. Mosiądz, to jest w ogóle częściowo rozkręcone, to jest ciekawe. Nie wiem, czy ktoś przy tym poległ, czy co. Tak czy inaczej jest miedziucha do wyjęcia, mosiądz, trochę jakiś tam złomu i w ogóle. Tu jest aluminium, ale pewnie grzałka będzie w środku zalana, także pójdzie na złom w całości. Ale oprócz tego leżało, to już jest zdemontowane, leżało masę takich porcelanowych opraw do bezpieczników. O, ja już sobie tu częściowo to rozebrałem. Słyszycie ten piękny dźwięk? O, uwaga. Ciach, ciach, ciach. Jest tego jeszcze więcej. O. I chciałem pokazać wam tak mniej więcej, jak ja sobie z tym radzę, bo jak to się bierze do ręki, to ktoś mówi, o, przecież tego mosiądzu tu nic nie ma. No fakt, tutaj jest więcej porcelany, ale ten mosiądz jest banalnie prosty do odzyskania. <laughs> O, tu są jeszcze akurat kable miedziane do odzysku. Tu gdzieś miałem takie, o, tego też nie wyrzucam. Zobaczcie, takie o, szczępy, te co były poucinane. Tutaj na przykład, nie? Taka końcówka. Ja tego nie wyrzucam. Zaraz wam pokażę, jak bajecznie łatwo odzyskać z tego, bez nożyka, bez niczego. Z tego tak samo, bez nożyka. No i zobaczymy, ile finalnie wyjdzie mi mosiądzu z tego, prawda? Wiadomo, że tak jak mówię, większość będzie porcelany, ale to jest tak bajecznie prosty mosiądz w odzysku, że grzech nie przykucnąć i tego nie pozbierać po prostu. No to przykucnąłem i pozbierałem.
Mam nadzieję, że mi to wszystko wyjdzie, bo kolejny selfie stick ze sklepu marki Action czy Action, jak on się tam nazywa. Tutaj było takie z gumą. O, było i piu, wyszczeliło mi gdzieś w las. I tyle z tego. Nie wiem, czy to mi wyjdzie. Wycieczka do Actiona mnie czeka. One są słabe, ale ta cena, w jakiej one tam występują, jest... One są warte tej ceny, o, że tak powiem, prześmiewczo, nie? No nieważne, bierzemy się do roboty. Do tego bardzo nieprofesjonalnego demontażu będziemy potrzebowali kilku rzeczy. Kawy, to jest obowiązkowo, małego kowadełka, w moim przypadku szyna wąskotorowa odkupiona ze złomu, kombinerki, płaski śrubokręt, młotek i obowiązkowo okulary, żeby oczy osadzone w czaszce chronić przed porcelaną, ponieważ to pryska na wszystkie strony, a nie muszę Wam mówić, że porcelana po rozbiciu jest ostra jak szkło. Notabene są noże porcelanowe, więc miejcie wyobrażenie. I teraz tak, do czego kowadełko? Kowadełko na przykład do tego. Bierzemy takiego gangstera, robimy ciach, ciach i mamy miedziuszkę gotową z takich strzępów, nie? A jak wiadomo, to to schodzi. Jak wiadomo, grosz do grosza i jest kokosza. Ale też będzie kowadełko potrzebne do innych celów. Zaraz Wam pokażę. Bo taką porcelanę to można śmiało rozwalać na kawałku betonu, ale tu miałem gdzieś, o, tu. Tutaj jakiś He-Man elektryk to przykręcał, dlatego będzie młototerapia potrzebna, żeby to ostukać i odkręcić. <laughs> Właśnie. Ła. Ach. Albo tak, albo nijak. Kurde, no mówię wam, nie wiem, kto to. Inny śrubokręt. Z większym śrubokrętem powinno to iść dobrze. Co prawda ten śrubokręt jest odkupiony ze złomu i trochę krzywy, bo on u mnie robi za wybijak. No patrzcie, nie puści, no. Nie zawsze jest kolorowo. Ale kto to tak dowalił? Mój Boże. Ach, kurde. Ani tak, ani śmak. Nie chcę iść, nie macie czasu. Nie bawicie się w to. Bierzecie tak. O. Ciach.
Urywacie, straty muszą być. Po prostu nie chce mi się bawić z tą śrubką. Już ją zresztą rozwaliłem. Coś tu fruwa, co tu fruwa? Pająk. Tu jest jeszcze jeden taki gangster, który niekoniecznie chce się poddać. O, ten się poddał. Kilka uderzeń młotkiem i jest elegancio. Także to leci do złomu. Tutaj mamy tak, śrubki są zalane, widzicie? Tu są pozalewane jakimś lakiem, ale to żaden problem, ponieważ robimy to. Aha, i jeszcze raz przypominam, to na oczy. O, i uwaga, patrzcie to. Ciach, ciach. Porcelana jest twarda, ale krucha. I odkręcamy sobie paluszkami. Złomik, złomik. I tu gotowy mosiądz w pobiale. Tu mamy jeszcze takie coś. Ta cała blaszka jest z mosiądzu. I ten, nie wiem, nazwę to pin w środku też jest z mosiądzu, ale porcelana jest zalana na tym czymś. Dlatego zalana czy, no, bywają różne i zalane i nie. Dlatego ja robię to tak i jest po problemie. O i nie tu, tu i do pobiału. A to, no to tutaj sprawa jest bardzo prosta. Raz. Żadnych korowarek, żadnych nożyków, żadnych innych wynalazków, tylko młotek, kilka uderzeń i patrzcie, jaka piękna miedziucha. Oj, coś mi się zdaje, znaczy zdaje, ja to wiem, że warto było pozbierać to, bo to było luzem wysypane wszystko. Tu jest jeszcze kawałek, a to zejdzie ręcznie. Tak, i do miedziuszki. A to wszystko wyrzucam do gruzu. To jest porcelana. U nas na przoku jest pojemnik na gruz i to wszystko ląduje w gruzie i będzie służyło za jakieś, nie wiem, przypuszczam, że utwardzenie pod autostradę. Tutaj został tylko ten środek, także muszę uważać, żeby mi do kawy nie naleciało. Tak, i tutaj to ta śrubka, która to trzymała, była zalana, się odsłania. Śrubka do złomu, to leci do mosiądzu, to leci do wora i tak to wygląda. Tutaj są takie śruby, które nie chciały puścić. O, ale większy śrubokręt i jest robota zrobiona.
O, jak pięknie. Kurde, mogłem sobie, jest 13:06, mogłem sobie czas mierzyć. Nie wiem, z 10 minut tutaj działam. Mogłem sobie czas mierzyć, w jakim czasie się z tym uporam. No ale będziemy mierzyli od 13:10 w takim razie. O, tu jest, widzicie, zalana śrubka. O, już nie jest zalana, żeby się nie pociąć. Warto mieć oczywiście rękawiczki, nie? Tylko że ja nie lubię takiej drobnicy robić w rękawiczkach. To też wolę bez rękawiczek, ale oczywiście ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Taka zabawa. A jak macie taki cały z tym, bo tamto już miałem zdemontowane, także tu macie dwie śrubki. One są tutaj niezalane, więc albo bierzecie śrubokręt i się bawicie w odkręcanie, albo raz, dwa. O, to już wyszło. Można sobie stalową śrubkę odkręcić. Tutaj raz. No, patrzcie, jakie uparte. I dwa. I paluszkami można się wtedy tego pozbyć. I mamy gotowy mosiądz w pobiale. Kiedyś na jakimś kanale usłyszałem, aż mi ręce opadły, że pobiał to jest posrebrzana miedź, czy tam mosiądz. Nic bardziej mylnego. Pobiał to jest cynowana miedź albo mosiądz i jest to robione tylko dlatego, że cyna, gdzie ja to dałem? Tu. Cyna nie koroduje, jest odporna na warunki atmosferyczne, a miedź śniedzieje i nie jest odporna na warunki atmosferyczne i dlatego ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby powlekać cyną miedź i mosiądz, żeby uchronić je przed po prostu wpływem warunków atmosferycznych. I właśnie o to chodziło, nie żadne posrebrzanie, nic z tych rzeczy, tylko cynowanie. Patrzcie, jakie lapsiory. Pięknie. Aż jestem ciekaw, ile miedzi z tego wyjdzie.
I co jest ważne, tą metodę obijania tych drutów możecie stosować tylko w przypadku właśnie drutów. Z linką tak nie zrobicie. No niestety, linka się poddaje, ugniata, ugina, bo jest splotem kilku drutów, ale z pojedynczym drutem ta metoda jest bezbłędna, zwłaszcza w odniesieniu do takich drutów, które mają otulinę taką, wiecie, przeżartą przez czas, jak wychodzi na przykład drut z ziemi, to wtedy tylko młotek, nic więcej. Bierzemy się dalej do roboty. Bez pośpiechu, bez spiny, 13:20. Został mi ostatni drucik do obicia, czyli można powiedzieć, że w 20 minut już takie naciągane takiej nieśpiesznej zabawy. O, ale jestem ciekaw, ile zarobię w te 20 minut. Jaki będzie wynik. Nie wiem, czy tam gdzieś nie grzmi już, bo pogoda ostatnio jest troszeczkę zwariowana. No ale w sumie wiosna. Pora radosna, wiosna, nie? Tak to wygląda. Tu robimy śmigiełko. O, ciach, ciach, ciach. Zeszło, to leci tu. Tu dwie śrubeczki. Porcelanka do gruzu. A jeszcze to mi zostało. A, widzicie. No to tutaj to samo, no. Schemat działania taki sam. To jest jakieś starsze, bo na dwie śrubki. Także śrubki odkręcamy. Uwalniamy mosiądz od złomu. A tutaj widzę kable aluminiowe były. Tu jest amelinium. To ten. A tu już nie. Tu już chyba jest miedziuszka. No tu jest zardzewiałe. Dobra, uwolnię to od tych kabli i się odezwę. O nie, idzie, dobra. No i tak, tu już w ogóle nie ma sensu się bawić, bo tu są śruby z zakrętkami. Także tutaj po prostu korzystamy z tego, co oferuje nam porcelana, czyli z kruchości. Tutaj szybciutko ciach. Ważne jest, żeby tego nie pozaginać, bo jak te śruby pozaginacie, no to będzie problem z ich wyjęciem. A tak, jak one są proste, czyli trzeba po prostu stukając młotem uważać, żeby no nie powyginać ich, nie? To tylko o to chodzi. Tak, no i tutaj jeszcze jedną.
I jeszcze troszkę złomiku będzie. Fajnie. No tu nawet dwie śruby trzymają. Tak, to jest jakieś inne jeszcze. Dobrze. O, tu się coś chwyciło. Tak. No i ktoś powie oczywiście, że o, tyle gruzu. No jest trochę gruzu. W zasadzie trochę gruzu jest najwięcej. Ale surowca też troszkę jest. Na koniec oczywiście będziecie potrzebowali jeszcze zmiotki i szufelki, bo po sobie trzeba posprzątać, to wiadomo. I teraz przejdziemy do najprzyjemniejszej 20 minut, najprzyjemniejszej części. Tyle jest, widzicie, gruzu porcelanowego. To wyjedzie na przok i będzie jakimś utwardzeniem, czy tam zatwardzeniem <laughs> do autostrady, czy innego tam. Dobra, zacznijmy może od miedziuszki. Ile wyszło miedziuszki? No, miedziuszka tu jest efektem ubocznym, że tak powiem, bo mogła być, a mogło jej nie być. 80 gram po 30 zł, tak, dobrze? No to będzie jakieś 2,60, niech będzie. 2,60, piechotą nie chodzi. Złomik. Złomiku to chyba, wiecie co, nie ma sensu. Nie, nie ma sensu, ale pokażę wam coś. Bo mówią, że grosz do grosza jest kokosza. Ja tu mam taką puszkę po starym oleju i napycham tą puszkę właśnie taką drobnicą. A niczego nie przepuszczam. Wszystko tutaj idzie. O, i zaraz wam pokażę, ile to już waży. Gdybym te wszystkie śrubki wyrzucał, śrubki, nakrętki i inne tam podkładki, to no chociaż to. Dlaczego życie jest takie skomplikowane? Uwaga! O, prawie 8 kilo. 8 razy 7, właśnie tyle, czyli 5,60 mamy w śrubkach. I ważymy dalej, aż się waga wyłączyła z tego wszystkiego. Tu jest aluminium, ale takich bobków to nie będę ważył. Czyli tak 2,60 mieliśmy w miedzi. I tutaj przez 20 minut to wygląda jak miedź. Nie, to jest mosiądz, tylko się troszkę utleniło. Tak.
Tak i tak. Dobra, po 20 zł licząc, mamy 600 gram, czyli 6 razy 2, 12, plus 2,60, prawie 15 zł. Tylko dlatego, że chciało mi się zatrzymać i to pozbierać, bo ktoś by powiedział, a wincy tam porcelany, jak tego wszystkiego. Ale mnie się chciało, to sobie pozamiatam. A tego gościa zostawimy na raz następny. Nie wiem w ogóle, czy będziecie chcieli oglądać. O Jezu, wywal się. Rozbiórkę tego, bo mnie w sumie ciekawi, ile tutaj surowca z tego wszystkiego wyjdzie. No dobra, trzymajcie się i papaty. Maniak, ty chyba czujesz burzę, co? Pewnie, że tak. Papa. Bo jak wiadomo, jedna śrubka wiosny nie czyni, ale 10 tysięcy śrubek już wiosnę czynią. Jak myślicie, ile w tym wiaderku jest? Tu mamy na 0. Lecimy tutaj. I uwaga. O Jezusicku. 21 kilo mosiądzu w pobiale. Razy 20 złotych. 400 jak nic. Maniek, zgadzasz się? Maniek się zgadza.